Nie ma tak pozwiedzać sobie Ustkę razem z naszymi tutaj przybyszami. A Basia chyba się chowa. Basia's behind of our is in behind the friend. Show yourself. Don't be shy. Always like this. So yeah, this is the our trip to Ustka. A very good place for recreation. To take a break after work if you have a good time. And yeah, the tractor behind us. In Polish tractor is of course tractor. <laughs> It's the same. Good to know, yeah. So yeah. Tak wygląda Ustka. My już tutaj byliśmy wcześniej. We are been before. Many of times with Basia and with my family. But yeah. The train. She doesn't have good mood today. Okay, I will be right back. No problem. Idę, moi drodzy, odebrać przesyłkę. Będzie to jako już końcowy materiał. Już nie będę nic więcej pokazywał, bo film i tak już wyjdzie za długi. Już będzie jedynie po polsku. Dodam napisy po angielsku dla całej ciągłości. Naprawdę oceniam wizytę bardzo fajnie, bo mówię, to jest tak naprawdę pierwsza w życiu u mnie wizyta osoby z zagranicy.
Człowieka, który no nie zna polskiego specjalnie, ale nie jest to dla mnie jakoś krzywdzące, nie jest to dla mnie jakoś straszne, bo ja i tak staram się z angielskim w miarę nieźle prowadzić, jeśli chodzi o moje wysłowienie się i dogadywanie się z człowiekiem. Ja w ogóle jestem zszokowany, że tak naprawdę poprzez nawet proste nieporozumienia, przez takie proste domysły, to co człowiek jest w stanie powiedzieć po angielsku, i tak idzie się dogadać. I tak idzie się dogadać, bo nawet to widać po człowieku, co chce powiedzieć, nie? Więc dla mnie to jest i tak bardzo miło ze strony przynajmniej Jamie'ego, że stara się mnie zrozumieć, bo mówię, dla mnie angielski nie jest do końca takim łatwym językiem w wymowie często. Ja nie potrafię akcentować tego tak strasznie. I don't have any accent to, yeah, speak properly to UK users or US users. So yeah, maybe this is the one major problem for me, ale nie jest to jakoś dla mnie straszne. Można to przeboleć, można to też przezwyciężyć, żaden problem. Idę odebrać właśnie Hot Wheels Unleashed na PS4, bo sobie zamówiłem. Chcę tylko zobaczyć, czy będzie wydanie w języku polskim, bo znalazłem w bardzo dobrej cenie. 88 zł mnie to kosztowało nówka w folii, ale chcę zobaczyć. Otworzymy za chwilę przy paczkomacie i zobaczymy, czy będzie faktycznie ta polska edycja z okładką. Bo to mnie najbardziej interesuje w tej chwili. To mnie najbardziej interesuje w tej chwili i mówię, ptaszki tam dziwne rzeczy robiły. I mówię, bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy, że taka wizyta jest. Oczywiście z czasem angielski męczy, bo człowiek się pomału zaczyna przyzwyczajać do tego języka, szuka sobie kolejnych słów i żeby nie było takiego przypadku, że wypiera swój ojczysty język, co jest możliwe z czasem, przy bardzo długim czasie, na przykład 10-15 lat, może nawet dłużej, jak już się założy rodzinę z kimś i dziecko będzie się wychowywało już w innych troszeczkę warunkach, w ogóle w innym kraju, mówiąc do niego w innym języku, no to już rzeczywiście człowiek się automatycznie sam wynarodawia się. Zmienia tak jakby poczucie obywatelstwa do jakiegoś przynależnego kraju, gdzie mieszka, bądź jakim językiem się posługuje, nie? Ale spokojnie, mi to nie grozi. Po prostu dobrze jest mieć wyćwiczony ten angielski, to jest dla mnie sprawdzian, że mogę aktywnie z człowiekiem mówiącym natywnie w języku angielskim, zwłaszcza brytyjski standard, który jest dla mnie troszeczkę niezrozumiały, bo jak wszyscy wiemy dobrze, my wszyscy w szkole, przynajmniej ci, co się uczyli angielskiego i uczą się angielskiego, to raczej mamy ten wyćwiczony standard amerykański, US standard, US English.
Więc no, z brytyjskim akcentem może być trochę gorzej, bo jeżeli już faktycznie jedziesz do Wielkiej Brytanii do pracy czy gdzieś tam, no to już się tak jakby typowo uczysz pod ten akcent brytyjski, ale w szkołach raczej, tak jak mówię, uniwersalnie wzięli sobie za tą podstawę amerykański, no bo nawet moim zdaniem on jest czystszy niż brytyjski, ale nie mówię, że brytyjski jest gorszy, tylko po prostu ma inną wymowę, nie? Inną wymowę, często słyszy się wszędzie w środku słowa o. Zamiast na przykład right, to się czasami słyszy right. Jakoś tak oni to zaokrąglają pod o. W ten sposób to działa, nie? Więc no, tak wygląda sprawa. Ale naprawdę, angielski fajny język. Dosyć logiczny, dosyć prosty. Czasami mam wrażenie, że nawet jeszcze bardziej prostszy niż w niektórych miejscach polski, ale polski też jest logiczny. To już, wiecie, kwestia wygody tak naprawdę. Ja mogę i tym językiem się porozumieć and I like English too with communication with somebody who really understand another human faults with speaking and teaching about these languages. Ok, idę, odbieram, od razu otworzymy sobie na miejscu, jak będę wracał. Sprawdzimy, czy będą polskie napisy na okładce, bo to mnie najbardziej interesuje. Najbardziej z tego wszystkiego. Mam paczuszkę do odebrania. Może spróbuję to otworzyć jakoś tak mniej więcej przy was. Od razu w ruchu, żeby było ciekawiej, trochę inaczej na YouTubie. Specjalnie. Kurczę, nie wziąłem żadnych kluczy, żadnych nic takich rzeczy. Ja mówię, bez warunków domowych się nie obejdzie, nie? Jeszcze jedną ręką to otwieram, nie? To w ogóle jest szaleństwo. Prawie jak na starych filmach. Dobra. Jakoś to wydobyłem. Czekajcie. Zasłonię adres chociaż, żeby nie było widać. Jakoś to otworzyłem, nie? <laughs> W taki sposób. Inaczej by nie poszło, nie? Dobra. To zobaczmy, co dokładnie przyszło, bo może przyszły ziemniaki w tym niewielkim opakowaniu. Albo antrudy. Nie no, wygłupiam się. Okej, tu jest taśma. Nie ma to jak spacerek ze mną, nie? Zamiast w domu to zrobić... O! Co to za trąbienie? Nie chcę tego w domu robić, ponieważ tam grają w rockbandę, jak widzieliście. A tam muzyka może lecieć. Licencjonowana, więc tym bardziej.
Okej, przechodzę przez ulicę. To będzie chyba pierwszy raz, kiedy ja przechodzę przez ulicę z włączoną kamerą i jeszcze coś tu wydobywam. Tak jest, moi drodzy. Już wam zaraz pokażę. Ładnie. Jak wygląda sytuacja. Tak jest, moi drodzy. Proszę bardzo. Yeah. Zobaczcie, muszę wam tu pokazać. O, są Hot Wheelsy. Za jakiś czas to sobie włączę. I jest po polsku okładka. Co prawda tytuł Pure Racing Fun jest po angielsku, ale możecie zobaczyć polskie napisy. Tak, a zwłaszcza tutaj. Tutaj na dole po lewej stronie. Że myślę, że zakup się udał. Będę mógł to sobie sprawdzić. Jedna z bardzo udanych gier o tej tematyce. Wciąż aktywna. Ponoć 8 milionów graczy jest, a kupiło tylko 2. Widać, Game Pass działa, jeżeli chodzi o te śmieszne działanie tych gier. No i sprawdzimy to sobie wkrótce, za moment. Tylko muszę ogarnąć Yakuzę Kiwami do końca. Ghost of Tsushima. Drugą Yakuzę Kiwami. Może wtedy sobie to odpalę dla relaksiku, ale wiem, że tu są wyzwania, no, niełatwe, jeżeli o to chodzi. To na tyle, jeżeli chodzi o polsko-brytyjski filmik. Trzymajcie się, dużo zdrowia. Do zobaczenia.